Ja wcale nie wiem, kim jestem, lecz sobie z tego drwię, no nie, bo chociaż nie wiem, kim jestem, to za to wiem, kim nie. Ale świat zmienia się ciągle, nie ma dziś, czego wczoraj nie było. Wczoraj nie byłam orlem, wczoraj nie byłam orlem, dzisiaj nie jestem kobyłą. Ale świat zmienia się ciągle, nie ma dziś, czego wczoraj nie było. Wczoraj nie byłam orlem, wczoraj nie byłam orlem, dzisiaj nie jestem kobyłą.
Z ogrodu zoologicznego zginął skrzydlaty koń.
Mhm.
Uczciwego znalazcę proszę o odniesienie do zoo.
Ja nie chcę do zoo. Mam dość przyglądania się ludziom.
Chcą znaleźć skrzydlatego konia. Nie możesz być skrzydlatym koniem, Leokadio. Zrozum, nie możesz.
Ale mogę być skrzydlatym, nie koniem. Hm?
Czym możesz być, Leokadio?
Nie koniem i już. Przecież nie topesz to nie topesz, a nie topesz albo coś innego. O, o, <laughs> dziękuję, dziękuję.
Proszę, proszę bardzo, proszę, proszę, proszę bardzo, proszę.
Dzień dobry.
Od dawna nie podcinałem nikomu skrzydełek. Proszę bardzo, proszę.
O nie, mój panie, proszę o małą zmianę fryzury.
Chwileczkę. A może by coś z tych rzeczy? Proszę bardzo.
Ja chcę wyglądać jak choinkowy aniołek, dobrze?
Proszę.
Nie, dobrze.
Proszę.
Tak, tak, nie. A ta...
Proszę.
O nie, nie.
A może tak? Proszę.
No, nie, nie, nie. No. No, chyba tak. Dobrze, tak, tak. <laughs> Dziękuję. Czuję się bardzo choinkowo. <laughs> Ja wcale nie wiem, kim jestem, lecz sobie z tego drwię, no nie. Bo chociaż nie wiem, kim jestem, to za to wiem, kim nie. Ale świat zmienia się ciągle, nie ma dziś, czego wczoraj nie było. Wczoraj nie byłam orlem, wczoraj nie byłam orlem, dzisiaj nie jestem kobyłą.
Słowikiem też nie jesteś, Leokadio.
<laughs> Z pustym pyskiem śpiewanie mi nie wychodzi.
A, mam coś dla ciebie. Proszę.
O, z pełnym pyskiem to wychodzi mi tylko myślenie. Wiesz, co wymyśliłam, Alojzy? Damy ogłoszenie do gazety.
Nie fruwam, nie jestem koniem, szukam pracy, Leokadia niekoń.
Słucham? Tak, proszę, proszę do kolejki. Mogłabym pracować u wszystkich naraz. Umiem przecież fruwać. Jada pani koniczyny? Żegnam panią. Czy jada pani koninę? Żegnam panią. Słucham, na co pan czeka?
Na pomoc domową jadam wyłącznie owsiankę.
Och, czy jest coś piękniejszego od owsa? Ach, białe, wysokie kłosy.
Pani jest poetką?
Białe, kłujące kłosy pod białym od słońca niebem, różowe konkole i życie moje będzie teraz usłane płatkami owsianymi. I, ojej!
A, a, a.
Co tu się dzieje, Leokadio? Leokadia tutaj, a tam dzieci płaczą.
Och, dobry wieczór. Och, kochany dom, nareszcie bez dachu nad głową. Och, słowiki moje, słowiki, śpiewajcie sobie głośno i tak nie zmienię wam pieluszek. O, ojej!
Jak to, Leokadio? To Leokadia wchodzi i wychodzi przez okno? Czy Leokadia zjeżdża i wjeżdża po rynnie?
Po prostu wyfruwam i przyfruwam.
Może Leokadia nie przyfruwać. Nie życzę sobie, żeby moje dzieci miały taką opiekunkę.
Mhm.
Fruwanie. Też mi przykład dla dzieci.
Przykład idzie z góry. <laughs> Ach.
Czy masz dziś wychodne, Leokadio?
Nie, po prostu wydało się. Wydało się, że nie jestem przykładem dla dzieci.
Nieprawda. Przecież lubisz owsiankę. Nie martw się, mam trochę owsa.
Proszę cię, Alojzy, nie mów o owsie, bardzo tego nie lubię.
Leokadio, zachowuj się jako tako.
Mm.
A, więc to jest dla mnie. A z jakiej okazji, pani kwiaciarko? Wiem, z najlepszymi życzeniami dalszego ciągu, bo z Leokadią <laughs> nigdy nie wiadomo, czy będzie dalszy ciąg.
No i za twoje zdrowie, Alojzy.
Dziękuję ci, Leokadio, niekoń.